Yo, siemanko, witam się z wami i tak jak w tytule, mniej więcej, nie wiem jaki będzie, ale dzisiaj mamy osiemnastego lipca, czyli dzień premiery R T X czterdzieści sześćdziesiąt Ti w wersji szesnastogigabajtowej. Dzisiaj jest też dzień zostawiania subskrypcji Technokracie, jak co dzień, więc walnijcie suba na dole, najlepiej z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę, a my lecimy z tym tematem, czyli czterdzieści sześćdziesiąt Ti i powiem wam, to jest śmieszne, to jest kpina, to jest po prostu jakieś nieporozumienie. E, mamy sytuację z mojej perspektywy, z mojej perspektywy naprawdę taką kuriozalną, gdzie mamy premierę, jest to w sklepie, tutaj jedyny prawilny sklep, Komputronik, link do wszelkich promocji Komputrona w opisie, Komputronik oczywiście partnerem kanału, więc tutaj obczajamy sobie te karty i one są dostępne. Można kupić, chociaż tutaj na przykład jest e, Gaming X od M S I, dostawa na trzydziestego pierwszego. E, Wszystkie te karty. O, tutaj jest dostawa na dwudziestego czwartego, więc szybciej, e, gigabajta. Mm, tu dwudziestego czwartego, a tutaj już produkty niedostępne. Raczej nie dlatego, że się sprzedały, a raczej dlatego, że po prostu zostały dodane do systemu. Nie wiem, jeszcze ich nie ma na stanach magazynowych, albo nie wiem, wiedzą, że będą mieli taki model, po prostu czekają, aż on przyjdzie. Ale wiecie, czego nie ma? Nie ma zupełnie ani jednej recenzji. Nie ma. Szukałem. E, I tylko, tylko e, The Murlo is Dead podał jeden wykres. Ten oto wykres podał, na którym pokazuje mniej więcej wydajność tegoż oto mm, R T X czterdzieści sześćdziesiąt Ti. E, tylko że właśnie, to jest czterdzieści sześćdziesiąt Ti. Właśnie nawet nie wiem, czy to jest... W każdym razie on taki w ogóle sporo mu subskrypcji urosło, ale też mu dam suba. Widzicie, tak się daje suba. Daje suba i, i jest sub. I tak się daje łapkę w górę, a tak się daje dzwoneczek. O, proszę. Bardzo ładnie. Można? Łatwe, proste, szybkie, przyjemne. Dziękuję. E, zostawił ten wykres, ale teraz troszeczkę jestem taki confused, bo ja byłem pewny, że to jest wersja szesnastogigabajtowa, natomiast tutaj nie ma takiego dopisku, ale jak słuchałem tego, to, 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 to miałem wrażenie, że właśnie jest tu mowa o wersji szesnastogigabajtowej. Tym bardziej, jak jest to wersja nie szesnastogigabajtowa, to tym bardziej jest to absolutnie nie, no, porażka. Chociaż wydaje mi się, że jest to wersja szesnastogigabajtowa, bo to jest tutaj w piętnastu grach overall wynik i jest ona zbliżona do trzydzieści siedemdziesiąt. Natomiast e, Wersja czterdzieści sześćdziesiąt, a osiem gigabajtowa nie była do trzydzieści sześćdziesiąt Ti, no ale byłaby bliżej tutaj, przy trzydzieści sześćdziesiąt Ti. Wydaje mi się, że byłaby mniejsza jej wydajność. Tutaj czterdzieści sześćdziesiąt Ti, przyjmijmy, że to jest wersja i wydaje mi się, bo tak jak on tutaj mówił w tym filmie, to nie jest tutaj napisane, że to jest wersja szesnastogigabajtowa, ale on o tym mówił, że raczej jest to wersja szesnastogigabajtowa, to też jest jakiś przeciek, bo nie ma żadnych, to jest kpina po prostu, nie ma żadnych recenzji. Nvidia nie wysłała tych kart do recenzji, a powiecie, no ale przecież Benku, no, ale pokazywałeś, że Komputronik ma. Przecież to twój partner, dlaczego ci nie wyślę tej karty? Teraz mi może wysłać po premierze, ale, ale z tą datą dostawy. Dlaczego? Dlatego, że dobra, jeżeli mają je już jakoś na stanie, a mo, mo jest szansa, że ich po prostu jeszcze nie mają, że gdzieś one tam będą za tydzień, za, za kilka dni i dlatego jest taka data dostawy. Ale nawet jeżeli mieliby to przed premierą, nie mogą mi tego wysłać. No bo Nvidia zabrania robić takie rzeczy. Na to są potężne umowy, gigantyczne kary dla sklepów, no a może nawet koniec współpracy. Zabrania. Po prostu no, no, no. Też nie jestem pewny, czy tak wiecie, ale wydaje mi się, że tak raczej jest, że tylko jakby za zgodą Nvidia pewne działania są wykonywane i, e, i jeżeli jakieś marki sobie promują swoje karty, wiecie, M S I, Asus, Gigabyte, to też oczywiście muszą to robić za zgodą M S I. Wydaje mi się, e, prze-, przepraszam, za zgodą Nvidia. Wydaje mi się, że tutaj może nie ma zakazu do tych marek, żeby to robiły, ale mm, widziałem też takie newsy jeszcze kilka dni temu przed premierą, że po prostu marki nie chcą promować tych kart i ciężko się dziwić. czterdzieści sześćdziesiąt Ti, zgodnie z wykresem The Murloc is Dead, overall mniej wydajna od trzydzieści siedemdziesiąt. Ceny dwa tysiące sześćset złotych, najtańsza dwa tysiące pięćset złotych, co jeszcze jest, no, całkiem nieźle, bo to jest chyba stuwa niżej niż M S R P, ale wydajność gorsza od trzydzieści siedemdziesiąt, a trzydzieści siedemdziesiąt mamy za dwa tysiące dwieście złotych do kupienia, więc powiem Wam szczerze, no mamy szerszą szynę danych, dobra, nie mamy D L S S trzy, nie mamy A V jeden, ale mimo wszystko mniej płacimy dwa tysiące sto złotych za takiego ładnego Zotaczka z pięcioletnią gwarancją, bo Zotac daje na wszystko pięcioletnią gwarancję. Są i drogie karty, jest wersja outletowa za tysiąc siedemset złotych, więc no powiem Wam szczerze, jaki jest sens kupować tą kartę dla szesnastu giga e, pamięci V RAM? No moim zdaniem żaden. Ciężko się dziwić, że Nvidia tego nie promuje, ale, ale całość tego wszystkiego, tego zamieszania, tego braku recenzji zrodziła we mnie jeszcze jedną myśl. Jak ja bardzo nie doceniałem youtuberów, portali i tak dalej. Oczywiście ym, testy, jakie oglądałem, bardzo mnie interesowały i można powiedzieć, że to jest mój sposób docenienia. Ym, wszelkiego rodzaju portale czytałem i tak dalej. Ale jak zabrakło recenzji tej karty, gdzie ja byłem naprawdę ciekawy tej wydajności, nie? To ja mam teraz taką pustkę.
A wyobraźcie sobie, jakby tak zawsze było, że musicie kupić jakiś produkt w ciemno. Tylko i wyłącznie na podstawie wykresów, które pokazuje Wam producent na premierze. A raczej producentom nie ufamy. Żadnemu, żadnemu nie ufamy tak na sto procent. Wiecie, oni może nas nie skłamią bezpośrednio, ale wiadomo, że pokażą te korzystniejsze wykresy, więc zawsze czekamy na te testy niezależne. Tak? Teraz ich nie ma. Nie, że jakimś youtuberom czy portalom nie chciało się tego zrobić, tylko dlatego, że po prostu nie mają na czym tego zrobić. To raz, ale dwa, to pokazuje, jak to jest użyteczne. Ja pamiętam dwa lata temu, jak był szczyt niedoboru kart graficznych, jak wszyscy płakali, że no, rozdają karty tym youtuberom, wszystkie karty poszły do youtuberów i, i dlatego nie ma kart, a powinny pójść dla nas. <laughs> No i wyobraźcie sobie, nawet jakby rozdali w takiej Polsce z pięćdziesiąt kart, chociaż wątpię, nie ma pięćdziesięciu youtuberów tech komputerowych, e, którzy byliby w stanie dostać kartę graficzną. Ja nie dostaję kart graficznych od Nvidia, a wydaje mi się, że no dobra, jestem malutki, te trzydzieści tysięcy subskrypcji, ale jak ładnie wszyscy, co obejrzą ten odcinek, zostawią suba, to być może będzie ich nawet ze trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, więc, więc zachęcam. E, I ja, ja nie dostaję, nie mam takiej propozycji, nawet nie jestem blisko, nawet wiecie, nie jestem w stanie poniuchać takiej karty graficznej na chwilę obecną, więc co, no Topka dostaje, dostaje Lipton, dostaje z Masełko, do, dostaje, nie wiem, Blacku dostaje pewnie, yy, wiesz, to, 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 to są tacy youtuberzy, którzy dostają karty graficzne, więc jest ich kilku, maks kilkunastu, więc ile tych kart szło na Polskę? Kilkanaście? Dobra, na cały świat szło tych kart więcej, no kilkanaście to też dużo powiedziane, ale są jeszcze jakieś portale, gazety i tak dalej. Gazety, kurde, co ja mówię, portale, nie? E, agencje i tak dalej, no więc trochę tych kart generalnie szło, no ale przy całym woluminie sprzedaży i tak dalej to nie jest dużo, a jak te recenzje są cenne, naprawdę, dzisiaj, jak ja starałem się znaleźć wydajność tej karty graficznej, kopałem, kopałem i nie wierzcie w te testy, które są na YouTubie, które są dodane dwa, trzy, cztery dni temu, wiecie, z jakimś porównaniem, one są z dupy. To musi być YouTuber z twarzą, który Wam pokaże wydajność tej karty graficznej i, i nie ma tego, nie ma nawet Nexus Hardware, który e, no Steve raczej robi takie recenzje rzeczowe i tak dalej, praktycznie każdego produktu, czy chce, czy nie chce, robi, jak ma ten produkt, ma od tego team, wiecie, zleca to jakimś ziomkom, oni to testują, przygotowują wykresy, on potem staje z kartką, czyta z tej kartki, wiecie, zapozna się z tym, tak jak ja robię też podsumowanie, e, podsumowanie premiery danej karty graficznej. Nie ma, nawet jego nie ma z tym wszystkim, więc naprawdę poważnie mi tego brakuje i poczułem taką pustkę, że kurczę, jednak te recenzje są bardzo, bardzo ważne. Ja na chwilę obecną cały czas z racji tego, że jestem mały, to takich recenzji premierowych nadal jestem bardziej odbiorcą niż dawcą.
Chciałbym kiedyś znaleźć się po tej stronie, gdzie więcej będzie z mojej strony tych premier, tych testów premierowych. W przypadku R T X-ów, no ostatnią kartą tak naprawdę była trzydzieści sześćdziesiąt, sześćdziesiąt Ti chyba też. czterdzieści, do czterdzieści siedemdziesiąt udało mi się robić testy na premierę, więc to też było fajnie wiedzieć z pierwszej swojej ręki, takie mieć swoje odczucia i testy i przemyślenia, ale też czytałem i oczywiście oglądałem testy innych. Dzisiaj, nie mając żadnego testu do zobaczenia, doceniam to, jak wkładają ci ludzie w to pracę. Oczywiście to jest nasza praca, nie? To te też youtuberzy czy portale na tym zarabiają. To jest ich praca, ale tą pracę się docenia tak w pełni, jak się, no jak jej brakuje. No i wiecie, teraz ktoś chce kupić tą kartę. Oczywiście odradzam, odradzam kupno tej karty na premierę. Moim zdaniem lepiej w tym momencie kupić trzydzieści siedemdziesiąt, a jak ja bym miał kupować, poszukałbym jakiejś używanej w tej cenie do wyrwania spokojnie jest. Nawet, nawet wydaje mi się, że w tej cenie powinniśmy wyrwać sobie trzydzieści dziewięćdziesiąt. Zaraz Wam pokażemy tutaj. Oczywiście pamiętajcie, że trzeba bardzo mocno uważać. No dobra, trzydzieści dziewięćdziesiąt są droższe, tutaj jest jakiś tuf za dwa tysiące siedemset. Za dwa tysiące siedemset będzie, no tu za raczej trzy tysiące, więc to by była bardziej trzydzieści osiemdziesiąt w tej cenie dwa i pół tysiąca złotego, jeżeli chodzi o karty używane. Oczywiście mamy też alternatywę w postaci A M D, no i za dwa tysiące sześćset można kupić sześć tysięcy osiemset X T. Oczywiście tutaj te ceny mogą... O, tu mamy znowu w komputroniku w zarąbistej cenie mamy sześć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X T. Dajesz, dajesz, Malina, dajesz. Mamy? Mamy. Od ASRocka. Za trzy tysiące sto złotych flagówka od A M D z tamtego roku, no, przepraszam, z tamtej poprzedniej generacji, cztery stówy yy, drożej niż ta czterdzieści sześćdziesiąt Ti szesnastogigabajtowa. Też ma szesnaście gigabajtów, jak dla kogoś więcej ramu jest ważne, a jest by far wydajniejsza. Dobra, dalej nie ma tych technologii Nvidia, którymi Nvidia tak słynie i za które naprawdę ją cenimy. No ale jeżeli chodzi o opłacalność, na chwilę obecną czterdzieści sześćdziesiąt Ti szesnastogigabajtowe, no praktycznie jak za-, zazwyczaj jest, y, ta konkurencja w danym przedziale cenowym nie jest tak duża, tak teraz jest cała masa. Jest konkurencja ze strony poprzedniej generacji, e, e, A M D, jest strona ze, e, jest konkurencja ze strony poprzedniej generacji, e, Nvidia, czyli taka konkurencja wewnętrzna. E, jest konkurencja nawet z obecnej generacji Nvidia, gdzie za około dwa tysiące siedemset możemy wyrwać sobie kartę graficzną czterdzieści siedemdziesiąt już, czyli stówę, dwie stówy więcej. No w tej takiej maksymalnej e, opcji nawet trzy stówy więcej, ale warto moim zdaniem, więc Ta karta nawet, nawet się kanibalizuje wewnątrz swojej własnej, obecnej generacji, więc no, powiem Wam szczerze, jest to dla mnie kuriozum totalne, a, a najbardziej oczywiście brak tych recenzji na chwilę obecną jest dla mnie tutaj bardzo, bardzo bolesny. No, czterdzieści siedemdziesiąt, dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt złotych. Yy, najtańsza tam była za dwa i pół tysiąca złotych, więc mamy trzysta pięćdziesiąt złotych yy, drożej, a mamy kartę graficz-, graficzną już no, półkę wyżej. Wydajniejszą zdecydowanie. dwanaście gigabajtów pamięci V RAM, więc mamy więcej tego V RAMu niż ósemkę, mamy większą, szerszą szynę, wydajniejszą kartę. No, powiem Wam szczerze, nie dziwię się, że nie ma testów. Bardzo mi tych testów brakuje i doceniam przez to te wszystkie testy, które się pojawiają na premierze ludzi, którzy pracują na te testy. I, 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 ta, i uważam, że ta premiera jest no, totalnie nieudana, no ale widać, jakby producent nie ma teoretycznie obowiązku e, żadnego, wiecie, udostępniania kart do testów. Zazwyczaj to jest jednak element marketingowy, a nie jakiś element obowiązku dla e, graczy czy też użytkowników. I ja też tak na to zawsze patrzyłem, że wszelkiego rodzaju testy z punktu widzenia producenta to jest marketing. Ale nie dostrzegałem też tego elementu, że dla nas to też jest bardzo, bardzo przydatne, żeby te testy na premierę były. No bo kupowanie teraz czterdzieści sześćdziesiąt Ti w ciemno, hmm, można, ale ciężka sprawa. No nikt nie chce kupować kota w worku. Nie wiemy, ile tak naprawdę to szesnaście gigabajtów daje w stosunku do ośmiu. Nie wiemy. I dowiemy się pewnie dopiero, nie wiem, może jutro, może pojutrze, jest już dwudziesta czterdzieści pięć, jak to nagrywam. Specjalnie odczekałem troszeczkę dłużej, chociaż już o osiemnastej siadałem do tego tematu. Myślę, a dobra, poczekam, może coś się pojawi. Nic, czysto, pustka. Może to się, wiecie, za godzinę, dwie, trzy, cztery, pięć, jutro może się coś pojawi. A w najlepszym, w najgorszym wypadku dopiero za kilka dni, jak ktoś, wiecie, jakiś tester zdecyduje się zakupić taką kartę na własną rękę i przeprowadzić jej testy. Na pewno bardziej doceniam testy po tej premierze, e, bo no fajnie jest mieć coś porównać na starcie. No ale premiera absolutnie śmieszna. No i karta na chwilę obecną moim zdaniem nawet, no nie wiem, co by musiało wyjść w tych testach, bo jeszcze testów nie mamy i nie do końca wiemy, jaka jest jej wydajność, ale e, no tylko możemy sugerować się tym wykresem od The Murlo is Dead. Koleś ma naprawdę sprawdzone info bardzo często. E, co ja mam? What, what can I say is such a difficult situation? Cytując klasyka. No.
No nic nie mogę powiedzieć, no, no nic. No. Porażka, porażka, po prostu porażka. Eee, nie wszystkie premiery Nvidii takie były, moim zdaniem. czterdzieści dziewięćdziesiąt, kurde, zarąbista karta. czterdzieści osiemdziesiąt na samym początku miała śmieszną cenę, ale zaraz po premierze spadła, całkiem fajnie wygląda. Nawet czterdzieści siedemdziesiąt fajnie wygląda. czterdzieści siedemdziesiąt Ti też, ale te sześćdziesiątki, o panie. Warto zaznaczyć jeszcze, że czterdzieści sześćdziesiąt Ti szesnaście gigabajtów wychodzi w takiej samej cenie jak trzydzieści siedemdziesiąt dwa i pół roku temu z taką samą wydajnością. Więc realnie nie dostajemy żadnego progresu w ciągu dwóch i pół roku. Bo nazwy modelowe to nazwy modelowe, to coś zawsze można jakoś tam ustalić. Ale realnie powinniśmy patrzeć, jaki dostajemy wzrost wydajności za siłę nabywczą pieniądza w czasie. Bo nie powinniśmy do końca kierować się modelem karty graficznej, że wiecie, tutaj czterdzieści siedemdziesiąt kosztowała w tym roku tyle, a, a potem pięćdziesiąt siedemdziesiąt będzie kosztować tyle i tak dalej. No nie. Dla nas, koniec końców, na to nie patrzymy, patrzymy też często na cyferkę i na numer modelu. Dla nas koniec końców liczy się to, jaką my wydajność otrzymamy za wydane przez nas pieniądze. I okej, mamy inflację, więc ten pieniądz jest mniej warty niż był warty dwa i pół roku temu. Ale mamy też dość niskiego dolara i my za de facto tą samą sumę, to nie jest ten sam pieniądz, więc to też można byłoby tutaj się spierać, że no wiesz, ale technokrata, no teoretycznie ta siła nabywcza jest taka, że jednak masz więcej tych F P S-ów, bo pieniądz jest mniej warty. Ale biorąc tak literalnie cyferki, to tak naprawdę za tą samą sumę po dwóch i pół roku nabywamy dokładnie taką samą wydajność. Dobra, dostajemy gratisowo do tej wydajności technologie nowe, D L S S trzy, poprawiony ray tracing, encoder V jeden. W porządku, to jest jakiś bonus, więc koniec końców niby mamy coś lepszego. Bo mamy, no, no mamy, to jest jednak mniej prądu pobiera i tak dalej, i tak dalej. Ale to zdecydowanie nie jest wzrost, jakiego byśmy chcieli. Musicie to przyznać. Dajcie znać w komentarzach. Ja kończę ten przydługawy wywód. Dziękuję Wam za dzisiaj, dziękuję za zostawione suby. Jak ktoś dotrwał do tego momentu, byczku, napisz, co myślisz o tej premierze i dodaj technokrację. A jak nie chcesz pisać o premierze, to po prostu napisz technokracja w komentarzu. Ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Widzimy się jutro w kolejnym filmie. No i cóż, pozostało mi życzyć Wam miłego wieczoru, nocy, dnia, kiedykolwiek to oglądacie i do zobaczenia. Cześć!